Top 10 rzeczy do zrobienia zaraz po kwarantannie.
Epidemia koronawirusa zmusiła nas do pozostania w domach. Możemy wychodzić z naszych mieszkań tylko w sprawach pilnych, takich jak niezbędne zakupy spożywcze czy szybki spacer z psem. Nic dziwnego, że zmęczeni zamknięciem w czterech ścianach planujemy rzeczy, które zrealizujemy w tak zwanych lepszych czasach. Przedstawiamy Wam top 10 rzeczy, które warto zrobić po zakończeniu kwarantanny. Numer 10. Długi spacer. Długi spacer to jest zdecydowanie jedna z pierwszych czynności, którą powinien wykonać każdy po zakończeniu kwarantanny. Wspaniale będzie móc ponownie wybrać się do pobliskiego parku czy do lasu. A może będzie dobra pogoda na to, żeby wsiąść na rower. Jedno jest pewne. Otwarta przestrzeń na nas czeka i nikt nie będzie pytał, czy na pewno jest to nasza potrzeba życiowa. Numer 9. Wakacje i podróże. Po wszystkich restrykcjach związanych z epidemią zdecydowanie należą nam się długie wakacje. Dlatego już teraz warto zastanowić się, gdzie się wybierzemy, nawet jeśli miałby to być tylko weekend. Na Mazury, w góry, nad morze? A może warto zaplanować i wybrać się w końcu w wymarzony objazd po Europie. Jest tyle możliwości, że aż ciężko się zdecydować, gdzie się udać w pierwszej kolejności. Numer 8. Siłownia. Podczas kwarantanny wyróżniamy zasadniczo dwa typy ludzi. Ci, którzy szybko obudowują się w dodatkowe kilogramy oraz tacy, którzy rozpoczęli właśnie podróż ku formie życia. Dlatego bez względu na to, do której z tych grup się zaliczacie, z pewnością zgodzicie się, że świetną sprawą będzie przenieść treningi na siłownię i skorzystać z profesjonalnego sprzętu, żeby przekraczać kolejne granice naszego ciała. No i nie zapominajmy, że nareszcie będzie można wyjść także na basen. Numer 7. Kultura. Chyba nie ma osoby, która nie tęskni za kinem, teatrem i koncertami. Dlatego kolejną rzeczą, którą po prostu trzeba zrobić po zakończeniu epidemii, to kupno biletu na film lub spektakl i wyjście na koncert ulubionego artysty. My nawet pójdziemy o krok dalej i nie pożałujemy funduszy na przekąski w kinie. Numer 6. Wyjście do restauracji. Miło będzie wejść do ulubionej restauracji i zamówić ukochane danie. W końcu spędzanie czasu w domu z pewnością nauczyło nas, choć w minimalnym stopniu, sztuki gotowania. Ale ile można gotować sobie samemu? Dlatego, gdy tylko będziemy mieć możliwość, to zdecydowanie warto wyjść zjeść coś pysznego do ulubionego lokalu.
Numer 5. Spotkania z rodziną. Też tak macie, że wszystkie rzeczy, które was irytowały w rodzinnych spotkaniach, nagle okazują się najcudowniejsze na świecie? Dlatego, jak tylko będzie można wyjść z domu, to warto wsiąść do samochodu, pojechać do babci i zjeść te 30 dokładek zupy, które zawsze w nas wpycha, mimo że po pierwszej porcji mamy już trochę dość. Numer 4. Spotkania ze znajomymi. Nareszcie będzie można spotkać się ze znajomymi. Po takiej długiej przerwie spędzanie z nimi czasu chyba nigdy nam się nie znudzi. My mamy dla was propozycję na imprezę tematyczną. Skoro wszyscy jesteśmy tak znużeni zamknięciem i w końcu będziemy mieć możliwość wyjść z domu i robić wszystko, na co mamy ochotę, to hasłem przewodnim waszej pierwszej imprezy powinny być stroje, których nigdy nie mieliśmy okazji założyć. Oj, zdziwicie się, w czym przyjdą wasi goście. Numer 3. Metamorfoza. Trzeba przyznać, że po zakończeniu kwarantanny jedną z pierwszych rzeczy, którą warto będzie zrobić, to odwiedzenie fryzjera, dentysty i kosmetyczki. Niekoniecznie w podanej kolejności. Na pewno dobrze będzie się ponownie poczuć jak francuski piesek i odświeżyć chociażby fryzurę. Numer 2. Rzeczy odłożone na później. Zakończenie kwarantanny zdecydowanie będzie generatorem chęci, żeby w końcu zrobić rzeczy, które odkładaliśmy na później. W końcu motywacja będzie większa, żeby zrobić prawo jazdy, a zaniesienie dokumentów do urzędu będzie jak nigdy wcześniej przyjemnością. Może nawet będzie można zacząć porządny remont. Numer 1. Spa. Niewątpliwie czas kwarantanny dla wielu osób był bardzo stresujący. Nie tylko ze względu na konieczność zamknięcia się w domu, ale również pod względem pracy czy planów, które nagle musiały zostać odwołane. Dlatego jak tylko oficjalnie będziemy mogli wychodzić z domu, warto wybrać się do spa albo po prostu na masaż. Czas się zrelaksować, wziąć głęboki wdech, otrząsnąć z tego, co się być może nie udało i dalej zdobywać świat.